Taka klasyczna definicja, kim jesteśmy, to definicja, że jesteśmy złożeni z ciała i z ducha. Władzami ducha jest umysł i nasza wola, intelekt i nasza wola. Ale dzisiaj święty Paweł bardzo wyraźnie mówi, że jest jeszcze ktoś z nami i on przenika nasze istnienie. Chodzi o ducha. I to ciekawe, że ten duch, który przenika Twoje i moje istnienie, twoi, Twoją i moją egzystencję, również przenika najskrytsze pokłady Boga, Jego, Jego serce. Równocześnie, kiedy my przyjmujemy Bożego Ducha, kiedy prosimy o Bożego Ducha, to przyjmujemy także całą miłość i wszystkie wartości, które Pan Bóg dla nas przygotował. Duch Boży uobecnia w nas to wszystko, co najcudowniejsze, najwspanialsze, także owoce zbawienia. I dlatego to jest takie niezwykłe, że w momencie, kiedy my prosimy o Bożego Ducha, kiedy otwieramy się na Bożego Ducha, po prostu kiedy się modlimy i mówimy: Duchu Święty, przyjdź, a wtedy robimy i wtedy z-, zrobimy pauzę, przerwę, już bez zagadywania Pana Boga czekamy na Jego przyjście, to On wypełnia nasze serce, wypełnia nas do tego stopnia, że zaczynamy przeżywać radość, zaczynamy rozumieć sprawy inaczej, bo Duch przychodzi i przenika nasze dobre strony, ale także oświetla nasze lęki, obawy, a także pokazuje nam, gdzie jest grzech, z którym trzeba zacząć walczyć.